Czy ja bym się stawił w wojsku? No pewnie, żebym się stawił w wojsku. Tylko ja bym przyjechał, powiedział, że mam refluks, że nie mam dzisiaj niestety możliwości bojowych i tyle. Mój trener mi nawet czasami wierzy, jak robię tak, jest jakieś tam skakanie, i patrzcie, jest jakieś tam skakanie, ja sobie skaczę na głowę, a, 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 ja, a, kurwa mać, wszyscy się patrzą, mówię, ja pierdolę, ale mi się łydka o kurwa, a jak to naciągnąć teraz, ja, a, o, a, czekaj, muszę sobie usiąść, dajcie mi trochę wody, no. Więc jeśli jestem w stanie w taki sposób zwolnić się z jakiegoś cięższego ćwiczenia na treningu. Ej, a dzisiaj miałem coś takiego, jak tu jest serce, a wy macie odwróconą tą. No czekajcie, zaraz mi będziecie powiedzieć, nie, bo serce jest kurwa po lewej stronie. To tu, ale od drugiej strony jakby mnie tak kłuło strasznie. I to dzisiaj nie trollowałem, nie? Dzisiaj nie było tak, że o, coś się tam wydarzyło. Dzisiaj rzeczywiście mnie tu kłuło. Takie. Tak jakby przy łopatce, o. Ale górna część. Tak jakby, wiesz, tutaj, tutaj, ale z drugiej strony. Tutaj, ale z drugiej strony. Sumienie. No jakby, właśnie jakby kolka, ale kurwa za łopatką. Przepraszam, orgazm miałem, przepraszam. Dochodziłem.